Jak to jest, że Polska wysyła w kosmos satelity, ale pozostaje całkowicie bezbronna wobec ewentualności inwazji z innego wymiaru, wobec zderzenia się z czymś niewytłumaczalnym? Czemu polskie służby nie mają departamentu do spraw badania zjawisk paranormalnych? Co zrobimy? Przybysze z innych światów, z innych wymiarów, z niewyobrażalnego wymiaru inferno. Jak z nimi walczyć? Czy my Legion Kukoldów Jana Pawła wytrwamy? Atlas przyleci do ziemi, wypuści już statki sondy. Co zrobicie? Czemu nie ma w Polsce kogoś kompetentnego do badania tych przypadków? Męka Chrystusa i ponadczasowe zmagania legionów piekła z siłami lojalnymi wobec niebios są zawsze rozciągnięte w wieczne teraz, w nieskończoność, bo dotyczą konfrontacji bytów będących ideami, pozbawionymi